Cześć, witajcie. Dzisiaj nag y, nagrywam Farminga dwadzieścia dwa i zapraszam do oglądania. Dajcie łapkę w górę, suba i włączam Farminga. Yy, mam nadzieję, że wam się spodoba film. Wam mega fajny. I ze mną jest kamerzysta, yy, który właśnie fai faje. <laughs> Yy, nie przeszkadzaj, kamerzysta. Dobra, yy, będziemy dzisiaj polską wieś grać. Yy, a pokażę, jakie mam mody. Yy, mody, mody. Tu są modyfikacje. Proszę bardzo. Ja wam pokazuję modyfikacje. I dziś pokażę też, mogę pokazać. No, potem zagramy polską wieś, ale pokażę znajdźki, jakie są fajne. Na tej mapie. Start, dobra. Na tej mapie jest fajne znajdźki, powiem wam, że są mega, mega fajne znajdźki, które wam pokażę. Yy, no to, to, to będziemy grać pod, na następnym odcinku będzie może, yy, nie obiecuję, że będzie, ale w My Summer Car. Yy, na drugim kanale. Zapraszam do yy, mojej grupy i na mój drugi kanał. Wyświetli się tu na środku, no, no na środku, gdzieś na środku będzie, z boku, górnym rogu. E, kamerzysta mi to zmontuje dzisiaj. Mam nadzieję, że zdąży. O, kurwa. E, mam tu Ursus C sześćdziesiąt, Ursus C sześćdziesiąt, e, prawdziwa sześćdziesiątka, nie Perkins. Tu mam Zetora, sto siedemdziesiąt sześć czterdzieści pięć. Tu mamy tego yy, klasa Dominatora. Mam tu kultywator. Tam mamy Forsytha. O tu. Yy, a tam daleko jest sklep. Mogę się teleportować w tym momencie. No dobra, czekaj. Yy, to nie teleport, yy, nie idzie teleportować, więc yy, sorry za pomyłkę. Pojadę Ursusikiem C, Ursus C sześćdziesiąt, pokażę wam znajdź. Sorry, z, Zetorem nie chcę. Yy, Ursus C sześćdziesiąt. Polska moc.
I sobie tak jedziemy, nie? O, ale zapie-, to zapierdziela, nie? I będzie kabaret, y, nie na tym kanale, tylko na drugim. Mam nadzieję, że się kamerzysta postara i mega odwali kabaret. Y, co do sześćdziesiątki, do sześćdziesiątki to jest lat osiemdziesiątych, sześćdziesiątych, osiemdziesiątych. A więc nie znam dokładnej historii. Ja wiem, że w Warszawie jest fabryka Ursusa, a kamerzysta o tym nie wie, że jest w Warszawie y, fabryka Ursusów i Syrenek i F S O. Nie wiesz to, więc tak. Więc się nie wymądrzaj mi tutaj, se lepiej. <laughs> Nie no, żartuję. Ym, nie wiem, co to za dziwny dźwięk ma ta sześćdziesiątka. Chyba słyszysz, kamerzysta, co za dziwny dźwięk. Ale daleko się jedzie do sklepu. Kurde. Uuu, z pół godziny, nie? No więc yy, tymczasem będę rozmawiał. Yy, co na tej serii polskiej wsi się pojawi. Stare po gospodarstwo po dziadku. Seria to jest. Yy, yy, nie na tym, na tej mapie, tylko to, to tylko jako służy jako znajdź, znajdźki, coś takiego, albo lifehacki, coś takiego, nie? A nie wiem, że przy tej będę mapie grała, ale jak wam pokazuję to, więc fajna mapa, dziewiętnasta ona jest. Yy, nie wiem, co to jest twórcą, nie dam linka. I to jest a, kradzież, yy, link, kradzież, nie wiem, co to kradzież, ale dobra. I tak kamerzysta nie wie o tym, że yy, można kraść yy, linki, coś takiego w tym momencie. Więc nie dam wam linku, bo nie mam go po prostu. Jakby miał, to by i tak by nie dał. Nie, piszcie, że dać wam linka. Mam nadzieję, że, że spodobał się mój live. Dzisiaj go nagrałem. I mega był zarąbisty. Tylko że kamerzysta nie przyszedł na mój live. Yy, zresztą to wejdę na... Yy, tu jest drabina, lol! Ty, drabina! Wiedziałem, że można tu wejść. Pa! Ale... Ale des. O, o, patrzcie!
Ale kasę dodaję. Kurde. Szkoda, że farmingu faka nie można pokazać. Ty, tu wszystkie są znajdźki, które dodaje się hajs, nie? Nie, to tak nie miało wyglądać. Dzisiaj się zarobimy. Ale ciężko te znajdźki ten yy, do, yy, po prostu z, zebrać. Yy, nie pytajcie się, czemu mam taki dziwny głos, bo jestem, no, mam gripę. Panie Jackę, co się tu się dzieje? O pana Pawliwa. No tak, fajnie, nie, panie Jackę. <laughs> Kurde. Mam nadzieję, że na moim kompie zmontuję to film. Kurde. Kto to jest? O. Cicho, kamerzysta! Nie, tak nie miało być, dobra. Yy, nie wiem, jak to się zbiera, nacisnąłem coś, jakiś przycisk. Yy, spróbuję jeszcze raz. Ra, ra, yy, razy sztuka. A, kurde. Sklinowałem się, o nie! I co teraz? Hop! No kurde. Co jest? Fucking day, shit. Shit. Dobra. O dobra, czekaj, co za... Jakim cudem tam wejść? Yy, o. O, dobra, dobra, nieważne, pieprzy. Szmaciarstwo, dobra. To było yy, te, z tego save'u tyle. Yy, nie umiem na ten dach wejść i tak dalej, i tak dalej. Może poza odcinkiem to ogarnę, a to yy, <laughs> zmontuję kamerzysta. A może, może pooglądamy mody, albo na tego save'a zagramy. No ja bez serii to gram, więc tak normalnie, tak dziko gram.
Zobaczę ile. Czekaj, ano. Yy, jeszcze chwilę, wiesz, kamerzysta, bo sprawdzałem, nie? Na razie sprawdzałem. Yy, ile nagrywa, bo się kamerzysta się pyta, bo chcę montować jak najszybciej. <laughs> Yy, ja mu dałem Bubbles na ksywkę, on ma ksywkę fajną Bubbles i jest jeden, yy, mój kolega drugi Julian, ja Ricky, a to jest, po prostu wymyślałem z chłopaków baraków, link w opisie do tego filmu, serialu, więc zapraszam do tego serialu. Mam nadzieję, że oglądacie, a więc zapraszam do oglądania. Mamy tu sześćdziesiąt, mamy polską gospodarkę. Proszę bardzo. Yy, to będzie chwilowy taki odcinek. Tu mam... E, chcecie przyjechać maluchem? Proszę bardzo, syn. Patrzcie. Yy, proszę bardzo, przejedziemy się moim maluszkiem. Ale kaszle. A posłuchajcie to, jak pali. Wow. Daj też. A, <coughs> zjarałem się. I co wam się podoba? Yy, I to było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podoba. Do zobaczenia. Cześć, dajcie suba, subskrypcję i komentarz. Do zobaczenia. Cześć.